Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym raporcie wojennym Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy 22 stycznia a 24 stycznia i zapraszam Was do raportu. Nim zaczniemy raport, oczywiście bardzo wielka prośba do Was o wsparcie tego kanału. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Zwiększmy zasięgi. Piszecie, że naprawdę fajny program, że bardzo Wam się to podoba. Przekażmy informacje dalej, pokażmy, że może być coś fajnie zrobionego. Dzięki Wam, bo dzięki Waszym podpowiedziom ten program się poprawia, robi się coraz lepszy i za to Wam też dziękuję. A my przechodzimy do omówienia sytuacji, nim przejdziemy na linię frontu. Dzisiaj to, co mnie najbardziej zaskoczyło po Ramstein, bo oczywiście wiemy, że największą ilość tego sprzętu, która ma trafić lub częściowo już trafiła na Ukrainę albo trafi w najbliższym okresie czasu. Wiadomo, że chodzi o batalie, o czołgi nowoczesne. Wiemy, że przecież Challengery jadą i jest szereg państw tak zwanej koalicji, która była gotowa oddać czołgi lub nawet tak jak Holandia zapłacić za te czołgi, żeby one trafiły na Ukrainę. W dniu, kiedy w niedzielę pojawiła się informacja, w poniedziałek potwierdzona, że z rządu niemieckiego, który poinformował, że nie będzie robił problemów, jeżeli wpłynie informacja czy prośba o przesłaniu tych czołgów Leopard na Ukrainę. Chodziło o Polskę. Wystarczy tylko prośba, ona będzie rozpatrzona pozytywnie i tym samym stało się, mamy dzisiaj informację 24, jak nagrywam, że rząd polski wysłał prośbę do Niemiec. Ta propozycja ma być pozytywnie rozpatrzona w jak najszybszym trybie i rząd niemiecki poprosił kraje zainteresowane możliwością wysyłki tych czołgów, aby szkoliły załogi, ukraińskie załogi na tych czołgach.
O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że rząd Niemiec zdaje sobie sprawę irytacji, jaka jest w Europie względem rządu niemieckiego, gdzie własne społeczeństwo w głosowaniu, ankiety, czy wysłać czołgi, czy nie, aż 54% zagłosowało tak, 43% nie, jest podzielone. Natomiast jest tutaj większość za tak i naciski koalicjantów partii niemieckich też tutaj dają znać, a przede wszystkim jeżeli chodzi o opinię międzynarodową krajów, które wspierają Ukrainę, aby te czołgi przekazać. I mamy progres pod tym względem, że rząd niemiecki, jak już wam powiedziałem, poinformował o tym, że można złożyć taką prośbę, nie będzie miał nic przeciwko. Ale ładnie ktoś napisał na Twitterze, że państwa po wojnie, które będą chciały kupić od Niemców sprzęt, będą się bardzo długo zastanawiać, czy warto, czy ewentualnie znowu nie będzie tak, że ktoś trzeci, od kogo kupujemy broń, będzie decydował, co z tą bronią będziemy robić dalej. Dlatego prawdopodobnie mamy tutaj myślenie rządu niemieckiego o tym, że no, może i czas na jakąś normalizację w Europie, może czas zapomnieć o tym, jak bardzo korzystało się z rosyjskiej pomocy gospodarczej, a przede wszystkim finansowej. Czy natomiast czas też zrewidować swoje poglądy i stać się tym filarem bezpieczeństwa w Unii Europejskiej, czy też w Europie, do miana którego przecież Niemcy nieraz pretendowali i o to się ubiegali. Natomiast cieszy jeszcze fakt jeden, który się pokazał oprócz czołgów. Oczywiście wiemy, że w lutym ma być konferencja ponowna w Ramstein poświęcona tym razem obronie przeciwlotniczej i siłom powietrznym. I już dzisiaj rzecznik prasowy Sił Powietrznych Ukrainy Juri Ignat poinformował, że zapadła decyzja w Stanach Zjednoczonych dotycząca typów samolotów, które będzie można przekazać dla Ukrainy. I słuchajcie, mamy ciąg dalszy tego, bo jak wiemy w maju lub w czerwcu, bo pierwsze informacje pojawiły się w czerwcu 2022 roku, o tym, że w Stanach Zjednoczonych szkolą się ukraińscy piloci. No i było pytanie, kiedy samoloty z zachodu, zachodnie samoloty trafią na Ukrainę. Wiemy, że Ukraina potrzebuje sprzętu lotniczego. Bardzo go potrzebuje, gdyż do przeprowadzenia ofensywy no musi mieć, przynajmniej uzyskać chwilowe panowanie w powietrzu, aby wspierać te wojska.
Wiemy, że otrzymała przecież pociski HARM, które tutaj decydują też o tym, jak działa obrona przeciwlotnicza przeciwnika. Wiemy też, że ukraińskie śmigłowce, które dostała Ukraina od Stanów Zjednoczonych czy od innych krajów, działają. Tak samo jak i samoloty, chociaż pewnie jest ich mniej, bo straty ponoszą. Więc tutaj zapowiedź tego, że prawdopodobnie, że decyzja, już nawet nieprawdopodobnie, skoro sam rzecznik Sił Powietrznych Ukrainy o tym informuje, zapadła już decyzja o przekazaniu tych samolotów. Miejmy nadzieję, że wkrótce pojawi się informacja, że oprócz krajów, które chcą wysłać czołgi, do tego grona tych państw dołączą same Niemcy, bo jak wiemy, sama Francja też poinformowała, że rozpatruje możliwość przekazania Ukrainie czołgów Leclerc. Także tutaj pękają następne granice, pękają następne weta, bo udało się też przegłosować jeszcze jedną rzecz. Udało się przegłosować siódmą transzę pomocy Unii Europejskiej wartości 500 milionów euro dla Ukrainy, łamiąc początkowe weto Węgier i samego Orbana. Jakim kosztem nie wiemy, natomiast wiemy, że rozważane jest przez Francję i Niemcy likwidacja weta. Czym mogą mieć problem Polacy, rząd polski przede wszystkim oraz rząd węgierski. Ale to już jest poza tym kanałem, bo nie tym się interesujemy, interesujemy się czymś innym. Tak więc jestem naprawdę podbudowany ilością sprzętu, który ma trafić, informacjami odnośnie leopardów, bo jak wiemy, samo szkolenie leopardów, załóg ukraińskich na leopardach będzie trwało długo, bo jest to przejście na całkiem inny czołg, całkiem inny system, więc tutaj naprawdę potrwa, ale wierzę w to, że te czołgi będą odgrywać rolę, dużą rolę, gdyż no już na ten moment mówi się przynajmniej o 100 czołgach, bo to już nie chodzi tylko o polskie 12-14 sztuk, od 10 do 14, bo to różnie. Mówi się o prawie 100, które mają być przekazane na Ukrainę. To może mieć duże znaczenie. Słuchajcie, a my przejdziemy sobie już na mapę Ukrainy, na której jesteśmy, a konkretnie przejdziemy sobie na odcinki frontu, gdyż przed nami, tak jak mówiłem, raport z linii frontu. Zaczynamy. Odcinek Swatowe-Kremienna.
Jesteśmy na odcinku Swatowe-Kremienna. Jeżeli chodzi o ten front, mamy informacje o walkach, szczególnie w rejonie Nowosilewskiej, Kurdimówka. Spotkałem się z informacją ze strony ukraińskiej, że jest skierowane do dowództwa odcinka, dlaczego po zajęciu Nowosilewskiego, łącznie ze stacją kolejową w tym miejscu, nie doszło do zajęcia Kurdimówki, która nie była broniona. Na ten temat pewnie tutaj kiedyś odpowiedź się w tym temacie pojawi, natomiast była szansa uchwycenia tej miejscowości. Na temat tej miejscowości, o którą walczyły już wojska ukraińskie od pewnego okresu czasu, informacje były takie, że była niebroniona, natomiast strona rosyjska walczyła na wschód od tej miejscowości. Na ten moment wiemy, że właśnie z rejonu Kurdimówki udało się Rosjanom wykonać uderzenie na Nowosilewskie, jednak bez skutku. Sam rejon nowosilewski jest mocno trzymany przez Ukrainę. Natomiast bardzo ciężkie walki toczą się w rejonie Kołomyjczucha w miejscu. Natomiast tutaj postęp zrobili Rosjanie, czy odbili troszeczkę tych pozycji swoich, które tutaj wcześniej mieli. Natomiast 92. Brygada, która tutaj walczy, nie odpuszcza, walczą dalej. Natomiast jeżeli chodzi o rejon południowy, przejdźmy na tą mapę, która została stworzona, aby pokazać ten rejon. Jesteśmy dokładnie na tym rejonie. Jesteśmy na rejonie Płoszczanka, Kremienna. Tutaj mamy informacje o walkach w tym rejonie i to dość dużych walkach. Mają one swoje uzasadnienie. I teraz tak, zacznijmy sobie od północy. W rejonie Płoszczanki prawdopodobnie miejscowość jest zajęta przez wojska rosyjskie. Sprawdzałem różne mapy, różne informacje. Wiemy, że prawdopodobnie na podejściach do Płoszczanki walki trwają pomiędzy siłami ukraińskimi i rosyjskimi, natomiast sama miejscowość prawdopodobnie jest zajęta przez stronę rosyjską. Trwały walki w rejonie Czerwonopopiwki. Prawdopodobnie chodzi o tą zachodnią część tutaj, gdyż ona prawdopodobnie jest w rękach ukraińskich, ale nie mam na to stuprocentowego potwierdzenia, więc tutaj prawdopodobnie o to właśnie ten rejon chodzi. Natomiast mała zmiana, tak jak ostatnio zaznaczyłem po informacjach, jakie się pokazały na Twitterze, mamy tutaj pododdziały pierwszej samodzielnej brygady specjalnej, czy brygady specjalnej ukraińskiej, która zluzowała w tym miejscu oddziały 95. Brygady Aeromobilnej i ona tutaj wraz z 25. stanowi jakby północne skrzydło. Natomiast strona rosyjska atakowała ponownie w rejonie Tern. Jeżeli chodzi o południe, prawdopodobnie Dibrowa została zajęta, prawdopodobnie, albo znajduje się w strefie neutralnej, która tutaj wyznacza, że nie jest zajęta przez ani jedną, ani drugą stronę. Natomiast pojawiły się tutaj informacje, że wojska ukraińskie dotarły do zabudowań Kremiennej w rejonie Hoły i Tartaku. Nie ma na to dokładnie stuprocentowych informacji. Są informacje o walkach w masywie leśnym, pojawiło się nawet dość dużo tutaj filmików, które przedstawiają te walki w rejonie Kremiennej, na południe od Kremiennej. Natomiast sytuacja wojsk rosyjskich w tym rejonie troszeczkę się komplikuje poprzez nacisk strony ukraińskiej, która próbuje się tutaj wedrzeć. Jak wiemy, sam rejon Kremienny jest bardzo ważny, gdyż jest to filar. Jeżeli zostanie wyłamany, to wojska rosyjskie będą mieć problemy na tym odcinku pomiędzy Swatowe a Kremienną. Wróćmy na mapę Ukrainy. A z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek siewiersko-bachmucki. Jesteśmy na odcinku siewiersko-bachmuckim. Mała zmiana do mapy. Dotarły do mnie prawdopodobnie informacje, znaczy prawdopodobnie dotarły informacje, że tak jak powiedziałem, prawdopodobnie doszło do zmiany. 27. Brygada Gwardii Narodowej znalazła się na północy w masywie leśnym, natomiast ten odcinek, jej odcinek został przejęty przez oddziały 81. Brygady Aeromobilnej. Czekam jeszcze na potwierdzenie, jeżeli tylko takie potwierdzenie znajdę, oprócz tego co czytałem, to będziemy mieć zmianę, ale myślę, że to nie aż taka. Natomiast mamy walki w rejonie Biłochoriwki, Wierchniokamieńskie, Spirne, Biłochoriwki, Wesołego, Rozdoliwki oraz wzdłuż drogi północ-południe pomiędzy Bachmutem a Siewierskiem. Atakowane było Błahodatne, Krasna Hoła oraz Jachidne, w kierunku Jachidnego, bez efektów. Mamy tutaj konsolidację obrony ukraińskiej. Wojska rosyjskie nie są w stanie przełamać, chociaż udało im się zrobić malutkie postępy w rejonie Krasnej Hoły. Walki przeniosły się w zabudowania tej miejscowości, natomiast na ten moment wiemy, że ta miejscowość nadal w większości znajduje się w rękach ukraińskich. Pojawił się oczywiście filmik tego rejonu, walki miejskie, znaczy walki w terenie zurbanizowanym, toczone przez obie strony właśnie w tej miejscowości. Jeżeli chodzi o sam Bachmut, przejdźmy na mapę Bachmutu i południe od Bachmutu. Jesteśmy w rejonie Bachmutu, koncentrujemy się tutaj. Na niedzielę postaram się zrobić dla Was nową mapę szczegółową, jeżeli chodzi o rejon Bachmutu, troszeczkę na północ i na południe, mniej więcej w takiej wersji, aby dobrze było to zrobione, gdyż no, toczą się zaciekłe walki, szczególnie na południu od Bachmutu.
Chociaż w samym rejonie Bachmutu walki toczą się na wschodnich podejściach, w rejonie wysypiska śmieci oraz ulicy Patrice'a Lumumby, a także osiedla przy ulicy Fedora Maksymenki. Wiemy, że Rosjanie tutaj atakują. Walki trwają też w północnej części Opytnego, natomiast w rejonie Kliszczejiwki zaciekłe walki. Tutaj strona rosyjska ma problem z utrzymaniem tej miejscowości, gdyż naprawdę te pozycje tutaj górują, pozycje obronne strony ukraińskiej górują nad Kliszczejiwką i Kliszczejiwka jest naprawdę ciężko im jest utrzymać. Ich próby wdarcia się, i rosyjskie próby wdarcia się wzdłuż kanału na te wzgórza od południa, mimo początkowego sukcesu zostały zablokowane, a później te wojska zostały odrzucone na pozycję. Główną rolę tutaj oczywiście odgrywa artyleria oraz zwiad, rozpoznanie dronowe, które świetnie tutaj działa. Pojawiły się zdjęcia centra rozpoznawczego, który skupia wszystkie możliwości, czy wszystkie jednostki, które działają w tym rejonie. Bardzo ładnie to wygląda. Mamy piękny przepływ informacji tego, co się dzieje, gdzie się dzieje. W powietrzu cały czas tutaj działają drony lub inne możliwości rozpoznawcze. Natomiast przede wszystkim drony, które tutaj cały czas w powietrzu są, czuwają i przekazują informacje o kierunkach uderzeń, o ilości przeciwnika, którędy naciera, jak naciera. I no, spotyka się to z akcjami ze strony ukraińskiej, jeżeli nie samej artylerii, to wojsk zmechanizowanych i pancernych. Piękny przykład walki pod Kliszczejiwką, gdzie rosyjska grupa uderzeniowa została rozbita przez ogień artylerii oraz wsparcie w postaci wozów pancernych oraz czołgów, które tutaj dokończyły dzieła zniszczenia. Natomiast brak innych informacji tego rejonu, oprócz jeszcze jednej w Kadijewce zostały zniszczone miejsce koncentracji wojsk rosyjskich, natomiast brak innych informacji z tego rejonu. Przejdźmy na mapę Ukrainy. A z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na linię ATO. Jesteśmy na linii ATO. Mamy informacje o walkach w tym rejonie. Walkach szczególnie w rejonie Krasnohoriwki, nad Awdiwką. Bardzo ciężkie walki tutaj się toczą. Sytuacja jest trudna, natomiast no, jak na całym froncie czasem sytuacje są trudne, jednak nie widać tutaj jakiegoś progresu ze strony rosyjskiej lub separatystów. Mamy walki w rejonie Wodliny, Pierwomajskie, Krasnohoriwki, Marinki, Pobiedy oraz dawno nie było ataków na Nowomichaiwkę.
Mniej więcej tak to wygląda, jeżeli chodzi o linię ATO. Jak będzie wyglądała sytuacja, natomiast jest ona na ten moment stabilna na linii ATO. Wróćmy na mapę Ukrainy. A z mapy Ukrainy przejdziemy na odcinek zaporowski. Jeżeli chodzi o odcinek zaporowski, pojawiło się coraz więcej informacji, szczególnie o walkach na Zaporożu, a szczególnie pomiędzy Kamiańskie a Orechów. Mamy tutaj informację o tym, że natarcia, jakie zostały tutaj wyprowadzone przez stronę rosyjską, zostały odparte mimo jakichś tam zajęcia terenów neutralnych czy szarej strefy. O tym, że Kamiańskie zostało zdobyte, jest nieprawdą. Częściowo miejscowość i tak była rosyjska, częściowo była ukraińska i tak pozostało w tym rejonie. Natomiast jeżeli chodzi o odcinek ten, walki były tutaj prowadzone przez siły 19. Dywizji Zmechanizowanej Rosyjskiej oraz 11. Brygady Aeromobilnej z bardzo słabym wsparciem techniki, czyli czołgów i wozów bojowych, które w większości zostały zniszczone. Natomiast ataki wykonywane głównie piechotą, tak jak powiedziałem, z małym ilością wsparcia techniki, czy nawet braku własnej artylerii, która tutaj dość anemicznie wspierała te natarcia. Natomiast wiemy, że większość tych grup zostało rozbitych przez ukraińską artylerię, która tutaj działa. Natomiast jaki był cel tego natarcia w tym rejonie? No, jak dla mnie była to próba wywarcia presji na stronie ukraińskiej, aby wsparła tutaj ten rejon odwodami. Czy taki był faktycznie cel? Jeżeli tak, no to się to nie udało, bo nie widać tutaj, żeby Ukraina przeniosła jakieś jednostki na ten rejon. Natomiast jeżeli celem było przygotowanie czy rozpoznanie bojem, no to myślę, że i tak obrona pokazała, że no, przełamanie tego frontu tutaj i zagrożeniu Zaporoża no, będzie ciężkie do zrealizowania. Tym bardziej, że no, straty ponieśli Rosjanie, mówi się, dość duże w tym rejonie. Jeżeli chodzi o inny rejon, mówi się też o jakichś przygotowaniach do walki w rejonie Wuhłedara i sądujących atakach grup rozpoznawczych w rejonie Nowosiłki, Wełyki Nowosiłki. Atakowane były Połochy. Brak jakichś informacji w ostatnim okresie czasu. Nie pojawiają się informacje, przynajmniej ja nie widziałem informacji o jakichkolwiek atakach w rejonie Melitopola, Tokmaku. Czyżby uśpienie przeciwnika ze strony ukraińskiej? Nie wiem. Natomiast wiemy, że przecież tam jakieś oddziały partyzanckie i jednostki specjalne na tym terenie działają. Wróćmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek chersoński, na ostatni z odcinków.
Jesteśmy na odcinku chersońskim. Mamy informację o ostrzale Chersonia. Natomiast strona ukraińska ostrzelała Nową Kachówkę, Ołeszki, gdzie zniszczono dowództwo. Ołeszki zresztą atakowane było dwu- lub trzykrotnie nawet. Zniszczone zostało tutaj dowództwo wojsk rosyjskich w tym rejonie oraz koncentracja oddziałów. Wiemy też, że przy Wyspie Potemkowskiej zdobyty został kuter rosyjski, który tutaj próbował wysadzić desant, grupę dywersyjną. Natomiast brak informacji, jakiejkolwiek więcej i większej informacji z działań tego w tym rejonie. Słuchajcie, tyle z tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.